Dzień dobry, witam Was na moim kanale o sztuce. Postaram się dzisiaj, albo się nie będę starał, albo się nie będę starał. Przeczytam Wam, po co się mam starać, skoro mogę Wam przeczytać. Pierwsze zacznę od czego zacząć? Czy od opisu ogólnego, czy od jednego z wpisów pod moim wczorajszym nagraniem, bo od tego zaczęło się dzisiaj. Jedna z moich obserwatorek, byłych obserwatorek, bo już mnie nie będzie obserwować tych moich kanałów, nie będzie tego słuchać, bo ma dosyć <laughs> tych moich pseudowykładów, napisała tak, pani Anna. Opis zamordowanego oseska cielęcego spowodował ciężkie wymioty u mnie. Już nigdy nie będę słuchać pana. Nie pozdrawiam i nie polecam. Żegnam. Obrzydliwe opisy i pana pseudowykłady. Pani Anno, pani Anno, to trąca... Ja nie powiem, że to trąca schizofrenią, tylko to trąca nieznajomością reguł tego świata. W tym naszym świecie nawet osoby, ja tu odpisałem bardzo grzecznie tej pani, może gdzieś u tej pani obudzi się jakiś taki zalążek zastanowienia się, bo ta pani prawdę napisała. Oczywiście, że wszystko to jest potworne, to są potworne opisy, rzeczywiście tak jest, ale osoby bardzo wrażliwe, zjadające tylko i wyłącznie te cuda natury, które nie mają duszyczek, które nie mają oczków, które nie mają policzków, tylko są roślinkami. Roślinki też cierpią i to naukowo starano się nawet udowodnić, że podczas zrywania takiej marchewki czy takiej natki pietruszki, że ten organizm biedny, niszczonego stworzonka roślinnego wysyła impulsy elektryczne. Wysyła impulsy w przestrzeń, że te biedne roślinki, których polana następuje zajęta ogniem, wysyłają impulsy, przeraźliwe impulsy, dzieląc się z innymi współtowarzyszami niedoli, że za chwilkę polana spłonie w ogniu, wysyłają sygnały krzyku ratujcie się, ratujcie się i inne te roślinki zamykają swoje pory, próbują się jakkolwiek tylko potrafią ratować przed zbliżającym się do nich zagrożeniem. Ze zwierzątkami jest rzeczywiście tak, że my jako ludzie i zwierzęta jako zwierzęta mordują się wzajemnie. Mordują się ze łzami w oczach, ale i też bezwzględnie, bez mrugnięcia powiek. Taki ten nasz świat brutalny jest.
Te elementy tych zjadanych zwierzątek, tych cielątek połykanych, tych wszystkich, nie będę wam tutaj rozwijał tego, bo to nie o to idzie. Tylko wszystkie te elementy tego naszego świata pełnego mordu, brutalności, czy się nam one podobają, czy się nam one nie podobają, one z nami współegzystują, z ludzkością od zarania dziejów i towarzyszą nam. I my możemy się na to obrażać, możemy mieć taki do tego bardzo taki delikatny i subtelny do tego układ, że no jest nam bardzo żal i pochylamy się na tym jak najbardziej. Tak się dzieje. Ale równocześnie nie róbmy schizofrenii. Nie udawajmy, że jesteśmy tacy bardzo wrażliwi, bardzo przewrażliwieni na pewne rzeczy, nie widząc, że sami w tym współuczestniczymy. Udajemy, że to nas nie dotyczy, my tego nie chcemy, my się na to nie zgadzamy, ale mamy skórzany portfel, skórzane obuwie, skórzane paski, skórzane dodatki, elementy do naszego codziennego ubioru, mamy skórzane pokrycia mebli, a jesteśmy wegetarianami, jesteśmy ludźmi, którzy nie chcą mieć z bólem i cierpieniem nic do czynienia. Gdzie? Nasze pieski i nasze kotki, my o nie bardzo dbamy. Nie przeszkadza nam to zakupywać konserwę, która składa się z takich samych elementów różnych zwierzątek niewinnie zamordowanych i wpakowanych do puszeczki dla naszego pupilka, pieska czy kotka. Chociaż my jesteśmy wege, my jesteśmy na uboczu, nasza chata z kraja, my nie mamy z tym mordem nic wspólnego. No nie bądźmy hipokrytami. Ten świat tak urządzony został i tak on funkcjonuje. Nie udawajmy zbyt świętych, bo takimi do końca niestety nie jesteśmy. Żyjemy w świecie, gdzie nasze ludzkie płody giną rozrywane żywcem w łonach swoich mamuś, za pozwoleniem tej mamusi, która udaje, że nie widzi, że jej dziecko jest rozrywane na elementy, kawałkowane i wyciągane potem na zewnątrz. I wydawałoby się, że różnica jest, że tutaj te elementy tych zwierzątek są spożytkowane, a tutaj nie. Otóż i tu są pożytkowane, i tu część z nich również jest pożytkowane, bo mamy do czynienia z wielkim przemysłem, z wielkim wszechogarniającym przemysłem, który wykorzysta wszystko. I zwierzątko, i nie tylko zwierzątko, i roślinkę. Że tak się delikatnie rzecz ujmując wyrażę. Nawet niektóre preparaty, które w latach 60. były wyekstrahowane z maleńkich dzieci, do dnia dzisiejszego ich genetyka jest stosowana, tych maleńkich dzieci, w ogólnodostępnym, rozwojowym takim uniesieniu dla ludzkości ogólnoświatowej. Te same kody zabrane stamtąd, z tych Z tych niewinnych funkcjonują w obecnym świecie do dnia dzisiejszego. I udajemy, że nic nie widzimy. Te same badania genetyczne i niegenetyczne i eksperymenty z II wojny światowej są, były i będą wykorzystywane, te wyniki tych doświadczeń. Bo przecież ci lekarze biorący udział w tych wielkich doświadczeniach zbrodniczych doświadczeniach na żywych ludziach, na mężczyznach, na kobietach, na dzieciach, na swoich współobywatelach, współplemieńcach. Przecież nie oni dostąpili zaszczytu opuszczenia tej planety po sądzie. Oni zostali w operacji jednej, drugiej, trzeciej wywiezieni. Wywiezieni za wielką wodę i tam wykorzystywano dalej ich znajomość rzeczy, znajomość tematu. Nie było tak, że oni sprawiedliwie zostali osądzeni, jakby się nam tutaj w tym pięknym naszym urojonym świecie wydawało. Nie. Ta wiedza komuś była bardzo potrzebna i na tych podwalinach zbudowany jest cały nasz świat. Tak to funkcjonuje. A tutaj mamy potem wielkie oburzenie, bo powiedziałem, co jest wewnątrz pasztetu. No, wewnątrz pasztetu są elementy zwierząt, zmielone elementy zwierząt. A to, że no tak powiedziałem, no tak powiedziałem, takiego użyłem obrazowania, nie? I teraz przechodzę do tego tematu, żeby wam to połączyć. Słyszeliście kiedyś o czymś takiego w sztuce, co nazywa się turpizmem? W ogóle turpizm, w ogóle jako pojęcie. Zapytałem sztucznej inteligencji, żebym się nie pomylił, bo przecież mogę się tutaj przejęzyczyć, mogę coś zniekształcić, a sztuczna inteligencja jedyną prawdę oczywistą wam wszystkim wyśpiewa albo wypowie, albo wypisze, bo tutaj mam ją wypisaną. Turpiści to poeci, którzy po 1956 roku programowo wprowadzili do poezji motyw brzydoty, kalectwa, śmierci, rozkładu, aby pokazać pełniejszą prawdę o człowieku i świecie. Ale mamy jeszcze turpizm w malarstwie, turpiści w malarstwie. Turpizm w malarstwie to nurt czerpiący z estetyki brzydoty, który zamiast idealnego piękna skupia się na ukazywaniu rozkładu, śmierci, kalectwa czy zepsucia, aby wywołać silne wrażenie i skłonić do refleksji. Choć termin turpizm jest silnie związany z literaturą, jego założenia odnajdujemy również w malarstwie, gdzie artyści programowo wprowadzali motywy uznawane za odrażające, by w ten sposób ukazać pełniejszą, bardziej wiarygodną wizję świata i ludzkiej kondycji. Kluczowe cechy turpizmu.
Antyestetyzm, świadome odrzucenie tradycyjnych kanonów piękna na rzecz tego, co uznawane jest za brzydkie, wstrętne i odrażające. W malarstwie wyrzucono piękno, zastąpiono go antyestetyzmem. I dalej, następna kluczowa cecha turpizmu w malarstwie. Tematyka. Przedstawianie rozkładu, choroby, kalectwa, śmierci, zniszczenia, starzenia się, bólu i cierpienia. Artyści sięgali po przedmioty i krajobrazy zniszczone, zrujnowane lub zaniedbane. I jeszcze następna kluczowa cecha turpizmu w malarstwie, cel artystyczny. Nie chodziło o wywołanie szoku dla samego szoku. Turpizm miał służyć uwiarygodnieniu wizji świata, pokazując jego odrzucane, brzydkie w cudzysłów wzięte aspekty jako nieodłączną część rzeczywistości. I z taką właśnie częścią odrzuconą mamy do czynienia. My możemy się bardzo starać negować rzeczywistość, w której żyjemy. Możemy tupać nogami. Możemy zasłaniać oczka, możemy zasłaniać nasze uszka. Możemy nawet usta zasłonić, nie będziemy z tym mieli nic do czynienia, nie będziemy tego jedli, ale będziemy w tym współuczestniczyli. Bardziej lub mniej świadomie. Im bardziej świadomie, tym chyba dla nas lepiej. Z takiego założenia wychodzę ja. Że nie będę się oszukiwał, że jest inaczej, tylko będę przyglądał się na to, z czym mam do czynienia. Oczywiście i starał się na miarę moich możliwości, aby to jak najmniej szkodziło tym biednym zwierzętom, tym biednym ludziom wokół mnie, nawet tym biednym roślinom. Następny sposób kluczowych cech turpizmu w malarstwie. Następne kluczowe cechy, bo to tak trzeba nazwać. Sposób wyrazu. Często wykorzystywano realistyczne, a nawet naturalistyczne ujęcia, aby wstrząsnąć widzem i skłonić go do refleksji nad ludzką słabością i skończonością. I ja takiego właśnie tutaj, takiej poezji użyłem. W tym moim pokazaniu wewnętrznego piękna owego cudownego pasztetu, składającego się właśnie z takich, można by powiedzieć, turpistycznych elementów, gdzie pani Annie zaburzyło się trawienie. Ja rozumiem, że pani Anna już nie będzie oglądać moich nagrań, więc myślę, że pani Anna nie obrazi się, że teraz tutaj na jej kanwie jej wypowiedzi, na kanwie jej wypowiedzi tutaj pozwolę sobie na moją złośliwą, aczkolwiek prawdziwą dygresję.
Tutaj można sobie jeszcze, tutaj nie wiem skąd oni wzięli, że 1950 któryś rok, to co przeczytałem wam, bo wydaje mi się, że ten turpizm funkcjonował dużo wcześniej, przynajmniej na pewno w malarstwie, bo przecież pamiętacie na przykład jak Caravaggio, malarstwo Caravaggia, nie? No, także to był taki typowy przedstawiciel w swoich czasach tego, co, że on pokazał tą inną estetykę, tak się wyrażę. O właśnie, to będzie dobre, inna estetyka. Co dalej? U Przybosia można było znaleźć na przykład u Juliana Przybosia odę do turpistów, nie? Co tu jeszcze mamy? O, jeszcze Grochowiaka mi tutaj podpowiada. Wprowadził pojęcie turpizmu w kontekście poezji. Ja Grochowiaka nie znam, więc... Ale jego program artystyczny odzwierciedlał dążenie do afirmacji świata ze wszystkimi jego aspektami, co jest zgodne z duchem turpizmu, który zagościł także w malarstwie. Co tu jeszcze jest? Czy coś ciekawego? Czym, co znaczy turpizm i tak dalej. To sobie możecie poczytać, ale myślę, że nie będzie was to bardzo w większości interesować. W każdym razie z brzydotą mieliśmy do czynienia już w dawnych wiekach i samo tolerowanie brzydoty, tolerowanie takiego czegoś brutalnego, innego, no już samo to było już współuczestnictwo w tym brzydkim świecie. Ja wychodzę z takiego założenia, jeżeli chodzi o malarstwo, moją twórczość, że staram się stronić od brzydoty, aczkolwiek nieraz zdarza mi się o coś takiego otrzeć. I zdarzyło mi się już to wielokrotnie, gdzie estetykę zawieszałem na haku z boku. Gdzie ta estetyka obrazowania nie była mi do niczego potrzebna, wręcz przeszkadzała w przekazaniu mojej myśli, którą chciałem przekazać i przerzucić na płótno. I wówczas zdarzało mi się tak w moich obrazach, że ta estetyka miała trzecioplanową rolę, o ile w ogóle tam była. Estetyka w znaczeniu takiego kanonu piękna, czyli odbieranie dzieła sztuki jako przedmiotu pięknego, jako przedmiotu sprawiającego dobre samopoczucie dla odbierającego, jako przedmiotu wywierającego bardzo pozytywny, przyjacielski, miły, wręcz radosno-nostalgiczny nastrój, który sprawiało w tym odbiorcy tej sztuki. Tak.
To nie zawsze było to po mojej myśli i nie zawsze to mi pasowało. Ostatnio coraz częściej bardzo chciałbym, żeby te moje obrazy były obrazami pozytywnymi. Mimo iż moje wypowiedzi są bardziej mroczne, bardziej takie turpistyczne, jak teraz tutaj w tej mojej wcześniejszej, wczorajszej wypowiedzi, to moje malarstwo chciałbym, żeby nie było takie. Dlatego, że słowo słyszycie tylko przez chwilę, wyłączacie za chwilę, a z obrazem musicie mieć do czynienia przez dłuższy czas, bo on wisi u was na ścianie, wisi u was w pokoju i on oddziaływuje. A ja wolałbym, żeby on oddziaływał zdecydowanie jak najbardziej pozytywnie, aby ta magia tego prawdziwego świata, być może odrealnionego, bo to jest świat wyidealizowany, to jest świat, który jest w pewnym sensie nawet utopijny, ale żeby tam nic z tego turpizmu, z tej brzydoty nie było. Nawet jeżeli w tych moich obrazach jest coś, co jest dziwne, inne, to niech ono będzie dziwne, ale dziwnie intrygujące pozytywnie, a nie coś, co wprowadza jakieś dołujące klimaty. Staram się stronić od tego jak najdalej, chociaż mam taki tutaj obraz, nad którym w tej chwili, powiem Wam, pracuję i jest on obrazem ciężkim, ale nie w znaczeniu, że jest to obraz turpistyczny, tylko klimat tego obrazu, ja Wam pokażę może kawałek, bo on tutaj sobie przesycha. Pokażę go w fazie jego schnięcia. Widzicie, zdarzają mi się popełnienia takich obrazów, przesycha, które są w klimacie obrazami trudnymi. Ja już któryś dzień nad nim pracuję i starałem się go jak najbardziej, już nie można tak powiedzieć, że ożywić, ale optymistycznie nastawić do odbiorcy, do kogoś, u kogo on kiedyś będzie wisiał, a być może u nikogo nie będzie wisiał, może będzie on u mnie już do końca. I on nie chce się poddać, on nie chce być bardziej optymistyczny niż jest. On tylko bardziej jest jaskrawy, albo bardziej jest przyciemniony, albo zgaszony. Natomiast on nie chce się zmienić w stronę takiego obiektu całkowicie super wręcz frywolnego. Nie, on taki poważny po prostu jest. I z taką refleksją chciałem Was dzisiaj o turpizmie tutaj pozostawić. Życzę Wam miłego dnia i mam nadzieję niebawem do następnego razu. Cześć.